Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi. Zapraszam Cię na Brodate Dźwięki. Jak zagrać na harmonijce ustnej, kiedy byłem małym chłopcem? Witam Cię w nowej serii, ponieważ coraz częściej dostaję pytania, jak zagrać na harmonijce to, jak zagrać na harmonijce tamto. Więc postanowiłem sprostać Waszym oczekiwaniom i stąd pomysł na nową serię pod tytułem Jak zagrać na harmonijce ustnej. No i w tym odcinku przedstawię Ci utwór Kiedy byłem małym chłopcem. Jest to znany polski utwór z repertuaru zespołu Breakout i Tadeusza Nalepy. W oryginale ten utwór jest grany w tonacji b-moll, czy mówiąc po polskiemu w h-moll. Ja wolę tę amerykańską nomenklaturę, dlatego będę mówił, że to jest tonacja b-moll. Będziemy grali to na harmonijce w trzeciej pozycji, więc jakbyśmy chcieli zagrać z oryginalnym nagraniem w tonacji b-moll, musielibyśmy użyć harmonijki A, ponieważ zakładam, że nie musisz mieć jeszcze harmonijki w A, ale z pewnością, jeśli to oglądasz, to najprawdopodobniej masz harmonijkę w C-dur, więc zagramy ten utwór w tonacji d-moll. Do tego podkładu link znajdziesz gdzieś tutaj załączony, jest na YouTubie, zresztą był nagrany przeze mnie jakiś czas temu. Jest to zwykły blues molowy w d-moll. No jak będziesz chciał kiedyś zagrać sobie to z oryginalnym nagraniem, no to będziesz musiał się zaopatrzyć w harmonijkę A. Nie przedłużajmy już. Zagram ten utwór teraz z podkładem, a potem powoli z metronomem. Pod spodem znajdziesz taby, tak żebyś mógł sobie przeanalizować, co jest tutaj grane. Będziemy go grali w górnym i środkowym rejestrze, tak żeby było tutaj jak najmniej obniżeń. Można sobie to oczywiście potem przenieść oktawę niżej, można to sobie zrobić w jakiejś innej pozycji. To już zostawiam Tobie do eksperymentowania. W lekcji taka podstawowa wersja. Ok. I brzmi to mniej więcej tak, jak to było tutaj zagrane. Mamy tak naprawdę dwie frazy. Pierwsza fraza powtarza się dwa razy i brzmi ona w ten sposób.
Pod spodem masz do tego taby. Zaczynamy od dziewiątego kanału na wdechu, kończymy na czwartym na wdechu. Tak naprawdę gramy tutaj tylko i wyłącznie po pentatonice d-moll, czyli po pentatonice molowej w trzeciej pozycji. I ta druga część, która jest najtrudniejsza, w zasadzie tak jak słychać na jam session, wielu gitarzystów, harmonikarzy gra to po swojemu. Każdy trochę to przekształca na swoją modłę. Ja znalazłem gdzieś nuty. Wydaje mi się, że to jest poprawna wersja i ona brzmi w ten sposób właśnie. Zaczynamy od piątego na wdechu, zagranego nawet dwa razy. Jeszcze raz powoli. Tutaj mamy zejście przez obniżenie na szóstym kanale, czyli gramy tak naprawdę po skali bluesowej w trzeciej pozycji. No i końcówka jest wzięta w zasadzie żywcem z tej pierwszej frazy, która była zagrana dwa razy. Spróbuję teraz to zagrać w całości, z metronomem w wolnym tempie. Pod spodem masz taby, możesz spróbować to zagrać razem ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawdopodobnie zauważyłeś lub zauważyłaś, że grając to z podkładem dodałem tam jeszcze dwa dźwięki, czyli czwarty i piąty na wdechu. To nie są fragmenty oryginalnej melodii, ale często w ten sposób się to dogrywa na harmonijce. Też do wokalu. W momencie, kiedy jest wokal, to też się dogrywa tę frazę tą taką, czy na samym pojedynczym dźwięku.
Ale to nie jest fragment tematu, więc go tutaj w tabach nie ma. Ale możesz się nauczyć też z tymi dwoma dźwiękami. No i to tyle w tej dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że nie była za długa. Udało Ci się nauczyć czegoś nowego. A jeśli interesują Cię jakieś inne utwory, to daj znać w komentarzu. No i widzimy się niebawem. Harmonijki w dłoń. Trzymaj się, cześć. A, i nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybować tego kanału, ponieważ będzie tutaj dużo innych fajnych rzeczy dla wszystkich harmonijkarzy i harmonijkarek. Taka ciekawostka, że w ogóle nie ma w polskim słowniku takiego słowa jak harmonijkarz, więc możesz dać znać w komentarzu, jeśli wiesz, jak tak naprawdę powinno się mówić na osobę grającą na harmonijce ustnej. Ja wiem, jak powinno się mówić, ale nie będę tak mówił, bo bardzo mi się to słowo nie podoba, ale możesz dać znać w komentarzu, jeśli też wiesz. Trzymaj się, cześć! Harmonijki w dłoń.